Witam serdecznie. Kiełkownica słoikowa z pojemniczka na Nutellę, taka bardziej szklankowa niż słoikowa, bo to jest ta szklanka z plastikowym wieczkiem, które można przekształcić bardzo fajnie w taką oto kiełkownicę, gdzie w ten otwór, który jest na górze, wkładamy jednorazową gazę. Na przykład w ten sposób obcinamy brzegi. Wcześniej oczywiście moczymy w środku nasionka, czegokolwiek sobie tu życzymy wykiełkować. No i tak to sobie będzie rosło, przeważnie 5-7 dni. Następnie zdejmujemy i mamy super kiełki domowej roboty. Ale od początku, proszę bardzo, całe wieczko od Nutelli. To nie pamiętam, 100 ileś tam gramowe są takie słoiczki, szklaneczki. Wycinamy wzór na rozetkę. Mamy otwór, przez to będą wychodziły korzonki naszych kiełków. Założone szczelnie będzie trzymało gazę, niepotrzebne żadne gumki czy inne urządzenia. A te oto 8 trójkącików użyjemy jako stóp nóżek do tego, żeby nasza kiełkownica stała sobie spokojnie na spodku i nadmiar wody mógł wyciekać. W ten sposób to będziemy przyklejać. To jest taka wstępna przymiarka. Klej z naklejki, jak oczywiście najbardziej od razu puszcza. Dlatego super glue się przyda. I te zęby czy elementy korony przyklejamy super glue. No jak obeschnie, to trzeba będzie potem to wypoziomować, poprzycinać te ząbki, żeby to wszystko miało ręce i nogi i równolegle ładnie sobie stało. No to trochę przesadziłem. Tutaj jest jedna z upraw już gotowych. Tak to wygląda. Bardzo fajnie, higienicznie, super.